Nowenna do Aniołów Stróżów, dzień trzeci. O pomoc w przezwyciężeniu lęku. Czegóż mamy się lękać, strzeżeni przez tak wielkich stróżów? Nie mogą wszak ulec wrogom ani zbłądzić, ani tym bardziej zwodzić ci, którzy nas strzegą na wszystkich naszych drogach. Są wierni, roztropni i potężni. Czegóż mamy się lękać? Święty Bernard z Clairvaux. Lęk towarzyszy nam często. Boimy się choroby swojej i bliskich, niedostatku, niepowodzenia. Lękamy się odrzucenia ze strony innych, ośmieszenia. Boimy się śmierci. Nadmierny lęk odbiera nam wolność. Tak naprawdę jest on przeciwieństwem wiary rozumianej jako zaufanie Bogu. Wiara, że jesteśmy w życiu strzeżeni przez naszych aniołów stróżów, pomaga nam pozbyć się takiego lęku i zaufać Jezusowi. Aniele Stróżu, wiem, że Ty mnie strzeżesz i prowadzisz. Mogę Tobie zaufać, bo to oznacza zaufanie samemu Panu. Proszę, pokaż mi sytuacje, w których nadmiernie się lękam. Naucz mnie w takich sytuacjach zwracać się zawsze do Ciebie i Ciebie prosić o pomoc. Aniele Boży, Stróżu mój, Ty zawsze przy mnie stój. Rano, wieczór, we dnie, w nocy, bądź mi zawsze ku pomocy. Strzeż duszy ciała mego, zaprowadź mnie do żywota wiecznego. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.